Dzień dobry, Piotr Gabryś z Sferum Nieruchomości. Znajdujemy się w miejscowości Przybynów, gmina Żarki. Jesteśmy tu, bo chciałem Państwu zaprezentować dziesięć działek o powierzchni dziewięćset pięćdziesiąt pięć metrów kwadratowych. Są to działki budowlane o wymiarach trzydzieści sześć i pół metra na dwadzieścia sześć. E, Działki posiadają dostęp w drodze do prądu, wodu, wody i gazu. Za nami znajduje się droga asfaltowa, oddalona jest około czterysta do pięciuset metrów, e, co pozwala na to, że tutaj mamy ciszę, tak? Nie będą jeździć samochody, nie ma dużego ruchu. Miejscowość Przybynów jest położona w atrakcyjnej okolicy. W tamtym kierunku już zaczynają się ostańce, skałki wapienne. E, Przez Suliszowice do Złotego Potoka jest około pięciu kilometrów. W tamtym kierunku mamy Żarki, około trzech kilometrów. E, Mamy tam duże sklepy i inne budynki użyteczności publicznej. W Przybynowie mamy też szkołę podstawową. E, W tamtym kierunku znajduje się e, Zalew w Poraju. E, Od tego miejsca jest oddalone około trzy i pół kilometra. Także mm, działki są położone w bardzo fajnej lokalizacji pod względem turystycznym. E, Mamy tu dużo ścieżek rowerowych, bardzo blisko mamy do zalewu. Mm, W tamtym kierunku znajdują się Żarki Letnisko, więc y, też tam mamy sporo atrakcji. Po więcej informacji zaproszę Państwa pod numerem telefonu pięćset osiem siedemset osiemdziesiąt osiemset sześćdziesiąt pięć. Pozdrawiam.